Dzień dobry, nazywam się Filip Pabisiak. Przyszedłem tutaj na Politechnikę z sąsiedniego liceum, Liceum Politechniki Białostockiej. Jestem uczniem klasy trzeciej i z klasą dzisiaj jesteśmy na Wydziale Budownictwa na Dniu Otwartym, gdzie badamy beton, testujemy różne materiały i jest nam prezentowane świetne maszyny, które są wykorzystywane do tego badania.
Nazywam się Daria i uczę się w czwartym liceum w Białymstoku. Byłam tutaj na pokazie betonu i bardzo podobało mi się, z jaką pasją prowadzą nas po hali. Myślę, że takie dni otwarte bardzo pomagają w wyborze studiów.
Dni otwarte na uczelniach to jest coś, co moim zdaniem warto zobaczyć. Możemy poznać uczelnię, obejrzeć w środku ją, jakie tu są technologie wykorzystywane, czy to jest dobry materiał do nauki. Myślę, że Politechnika Białostocka to jest uczelnia dobra, na którą ja z chęcią bym się wybrał. Zobaczymy, jak wyjdzie, ale na pewno jestem nią zainteresowany, a po dniu otwartym jeszcze bardziej.